Dzień dobry. Dzisiaj postaram się wymienić termostat Ford Fusion 1.6 benzyna, 2002 rocznik. No problem jest tu taki, że ten termostat jest tutaj pod alternatorem. I teraz myślę, czy go ściągać pasek, czy obejdzie się bez takiej operacji. Ale chyba będę musiał ściągnąć ten alternator. Tu są dwie śruby, chyba z boku jest jedna. Zaraz sobie to zobaczę. Tam chyba ściągnę jeszcze obudowę. No zobaczymy. A jak nie, to się postaram jakoś to ściągnąć bez tego. Może jakoś tam przeduszkami dojdę. Zaraz wam to nagram. Pierw spuszczę płyn. No i co? Pierw spuszczę płyn. Tu mamy koreczek. No i spuszczamy pierw płyn, a później postaram się jakoś z tego dostać. Tu jedną śrubę widzę, ale wątpię, że tu dostanę się. Dwie tu niby są. Odkręcam z tej strony, może tu jakoś dojdę. Tu mam dziesiątkę. Może dojdę małą grzechotką. Tu no zobaczę. O, tak bym doszedł. A tam jakoś kurwa z góry. Muszę tędy jakoś wlaść. O, jest. Widzicie? Jak to fajnie grzechotkę mieć? Zaraz wam pokażę, które śruby odkręciłem. Chyba nic nie widać. Tam są te dwie odkręcone, widzicie? Jeszcze mi zostały dwie. Jakoś z góry muszę. Próbujemy tu się gdzieś dostać od góry. Do tych dwóch śrubek. O, ściągam lampę. Kurwa, jak to powiesić. Ściągam lampę, odepnę tu kostkę i Jak się będzie dało. Kurwa, jaki syf. Dobra. Te lampy to też takie chujowe, że szkoda gadać. Poli to się. Ja, poli się. Poli się. No i tyle. I teraz będziemy mieć więcej miejsca. Tu sobie poświecimy i zobaczymy, gdzie te śrubki są. Jedna jest tam na dole, już widzę. Ale wypadałoby te rury ściągnąć. To by my do śrubek doszli. Tak zrobimy. Tak zrobimy. Tam spróbuję kleszcze wsadzić. Kurwa, wsadź tam kleszcze. Słuchajcie. Nie nagrywałem wam tutaj, ale wyciągłem alternator, ściągłem alternator. To wam później pokażę, jak będę go składał, nie? Doszłem, tu jest, teraz tutaj jest jedna śrubka. Ta śrubka i tam jest pod spodem druga. Ściągnę teraz te węże z wodą. Zalało mi kanał i chuj. No to wyciągnięty termostat. Teraz muszę to wyczyścić i wsadzić nowy. To jest stary termostat.
I tu była ta uszczelka, a ta uszczelka jest cała zgnieciona. Jak widzicie, ta uszczelka jest cała rozwalona.
A my zaczynamy właśnie
Polscy skoczkowie poza pierwszą dziesiątką w noworocznym konkursie turnieju czterech skoczni.
Nie wiem, dlaczego tak jest zrobione.
Wśród tematów faktów także
No nic, tu mamy
i tradycja noworoczna w Poznaniu.
nowa obudowa. Musiałem wyciągnąć lampę, alternator, a tu jest stary ten. Silikonem było robione, więc mam nadzieję, że jak to wsadzę, to nie trzeba będzie silikonu. Dobra. Kurde, tu jest taki problem. Tu jest taki problem, że ta uszczelka musi dokładnie wleźć tam równo. Nie tutaj w ten króciec, bo ona tu jest na zewnątrz, tylko w ten tam do silnika. Ona musi tu równiutko wejść do silnika razem z termostatem. Że tu musicie na to zwrócić uwagę, naprawdę wielką. Kurde, tu już jest założone, to widzicie, jest nowe, nie? Ale grzechotka pneumatyczna, no kurde, tu to jest bajer, nie? Tak to bym się zajebał, a tak przykładacie i zakręcacie, nie? To jest naprawdę fajna sprawa, ta grzechotka pneumatyczna. No dobra, skręcam to dalej, zakładam rury, no i będę się tu męczył dalej. Założę alternator i teraz no się modlić, czy ta uszczelka tam dobrze weszła. Jeśli dobrze weszła, to powinno trzymać. Jeśli źle, to będzie robota nadaremno, bo będzie lało. No. Zobaczymy. Aktualizacja termostatu. Założyłem węże. No i co, miejmy nadzieję, no, że to będzie trzymać. Kurwa, żeby ta uszczelka tylko tam się dobrze założyła. Jak tam się dobrze założyło, to będzie dobrze, a jak źle, to będzie kapa. Dobra, zakładam alternator, lampę, zalewam i jadę dalej. Zaraz wam jeszcze nagram. To widzicie, lampę sobie ściągłem, żeby było lepiej. Mamy napinać pasek alternatorem. Ja sobie muszę zobaczyć, czy on mi tu teraz wejdzie. O tak. No i co teraz?
Tu jest dobrze? Chyba ja, kurwa. No i dobra, zakręcamy jeszcze tą nakrętkę. No i będzie. Dobra. No to co, termostat wymieniony. On jest w Fordzie Focusie. W jakimś jeszcze Fordzie wiem, że jest taki sam. Tą obudowę wymieniłem, no bo jak widzicie, tak by nic z tego nie było. Ta uszczelka była źle wsadzona, dlatego ją rozwaliło. Czekam, aż trochę jeszcze go zaciągnie. No i co, teraz muszę modlić, żeby to nie lało. No co, troszkę to umyłem. No teraz ino modlić się do Boga, żeby tam nie lało i tyle. No. Na razie jest sucho. Ale to trzeba trochę pojeździć, zobaczyć, bo teraz to, bo ten termostat musi przepuścić i zobaczymy. Tu nie leje. No robota zrobiona, jak widzieliście, nie było łatwo, ale robiłem to oczywiście pierwszy raz, więc no nie wszystko człowiek od razu wie. Ale dałem rady, mam nadzieję, ino, że ta uszczelka będzie tam trzymała. No a tak, zrobione i tyle. Do następnego razu, nie zapomnijcie subskrybować kanału. Pozdrawiam was gorąco i trzymajcie się, cześć.